Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Gdy samochód nie chce odpalić, wiele osób zastanawia się, czy winny jest alternator, czy akumulator. Uwaga, spoiler! Gdy silnik uruchamia się powoli lub wcale, problemem jest zazwyczaj akumulator. Nie oznacza to jednak, że alternator nie jest czasami odpowiedzialny za rozładowanie akumulatora. Nadal jesteś zdezorientowany? Wyjaśnijmy to. Alternator czy akumulator? Jaka jest różnica? Przede wszystkim musimy znać różnicę między alternatorem a akumulatorem. Alternator to urządzenie napędzane przez silnik, które przekształca energię mechaniczną w energię elektryczną. Gdy silnik pracuje, alternator ładuje akumulator, jednocześnie zasilając układ elektryczny samochodu. Alternator to urządzenie napędzane silnikiem, które przekształca energię mechaniczną w energię elektryczną. Z kolei akumulator dostarcza energię elektryczną do samochodu, gdy silnik jest wyłaczony. Ponadto akumulator dostarcza prąd potrzebny do zasilania rozrusznika, który następnie uruchamia silnik. Gdy wszystko ruszy, alternator przejmuje zasilanie elektroniki pokładowej samochodu. Znajomość różnic między objawami uszkodzonego akumulatora i uszkodzonego alternatora może pomóc w wyborze, którego z nich może potrzebować Twój samochód. Akumulatory samochodowe wytrzymują od 3 do 7 lat, jeśli są odpowiednio konserwowane. Z drugiej strony alternator jest zaprojektowany tak, aby przetrwać cały okres eksploatacji pojazdu, choć nie zawsze tak się dzieje. Przyjrzyjmy się niektórym typowym oznakom zepsutego alternatora i akumulatora. Oznaki wadliwego akumulatora samochodowego w odniesieniu do alternatora. Ponieważ zarówno akumulator, jak i alternator są częścią układu ładowania samochodu, ustalenie, który z nich powoduje problemy, może być trudne. Pierwszym krokiem jest zwrócenie uwagi na objawy występujące w samochodzie. Akumulator dostarcza energię elektryczną do samochodu, gdy silnik jest wyłaczony. Jakie są oznaki wadliwego akumulatora? Zasadniczo objawy rozładowanego akumulatora są łatwe do rozpoznania. Do najczęstszych objawów należą silnik nie uruchamia się, silnik ledwo pracuje, przyciemnienie świateł, silnik uruchamia się i pozostaje włączony w przypadku skoku. Więcej informacji można znaleźć w naszym artykule na temat oznak wadliwego akumulatora. Gdy silnik pracuje, alternator ładuje akumulator, jednocześnie zasilając układ elektryczny samochodu. Testowanie alternatora i akumulatora w poszukiwaniu odpowiedzi.
Najlepszym sposobem, aby dowiedzieć się, czy samochód potrzebuje nowego alternatora lub akumulatora, jest przetestowanie obu komponentów. W niektórych przypadkach obie części mogą być wadliwe, ponieważ uszkodzony akumulator może skrócić żywotność alternatora i odwrotnie. Większość profesjonalistów używa testera obciążenia akumulatora węglowego lub cyfrowego analizatora akumulatora układu ładowania do testowania akumulatora i alternatora. Problem polega na tym, że większość majsterkowiczów nie ma tych narzędzi, ale ma multimetr cyfrowy, DMM. Możesz użyć DMM do sprawdzenia zarówno stanu naładowania akumulatora, jak i mocy alternatora w domu. Uwaga! Poniższe wskazówki mają charakter ogólny i służą wyłącznie celom edukacyjnym i rozrywkowym. Szczegółowe instrukcje napraw i zalecane procedury bezpieczeństwa można znaleźć w informacjach fabrycznych pojazdu. Krok 1. Sprawdź stan naładowania akumulatora. Nie można prawidłowo przetestować alternatora bez w pełni naładowanego akumulatora. Dlatego pierwsza rzeczą do zrobienia jest sprawdzenie stanu naładowania akumulatora w następujący sposób. Załóż okulary ochronne. Ustaw multimetr cyfrowy na wartość 20 maja DC. Podłącz czarny przewód miernika do ujemnego bieguna akumulatora, a czerwony przewód miernika do dodatniego bieguna akumulatora. Odpowiednio naładowany akumulator powinien mieć napięcie co najmniej 12,2 V. Naładuj akumulator, jeśli ma mniej niż 12 V, a następnie przetestuj go za pomocą testera akumulatorów węglowych lub ręcznego analizatora. Jak wspomniano, możesz nie mieć dostępu do takich narzędzi, ale prawie wszystkie sklepy z częściami samochodowymi mają i przetestują akumulator za darmo. Krok 2. Sprawdź moc wyjściową układu ładowania. Gdy już wiesz, że masz dobry akumulator, możesz przejść do testowania wyjścia układu ładowania. Można to zrobić, wykonując następujące czynności. Załóż okulary ochronne. Ustaw multimetr cyfrowy na wartość 20 maja DC. Podłącz czarny przewód miernika do ujemnego bieguna akumulatora, a czerwony przewód miernika do dodatniego bieguna akumulatora. Zwiększyć prędkość obrotowa silnika do około 1500 do 2000 OBR min. Jeśli alternator ładuje, odczyt na mierniku powinien wynosić około 13,5 do 15,0 V przy wyłączonych wszystkich światłach i akcesoriach. Dokładne dane techniczne pojazdu można znaleźć w instrukcji naprawy. Odczyt, który znacznie wykracza poza ten zakres, może wskazywać na uszkodzony alternator, uszkodzony regulator, jeśli regulator jest zewnętrzny lub skorodowane luźne kable akumulatora. Winny może być również zsunięty lub oszklony pasek serpentynowy.